Witajcie, pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy, aby wielbić Pana Boga. Taki ma być ten dzień i chcemy razem z Jezusem go przeżyć. Po to się budzimy i po to chcemy żyć. Przeczytam początek dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi: kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. To jest niesamowite zdanie, że zachowywanie przykazań, wypełnianie obowiązków jest kochaniem Pana Jezusa. O tym mówi święty Ignacy jako o pierwszym etapie życia duchowego, o pierwszym etapie miłości, że ja zachowuję przykazania, przestrzegam obowiązków, wypełniam obowiązki i w ten sposób kocham Jezusa. To jest okazywanie miłości. I chciałbym Was zaprosić dzisiaj, żebyśmy na nasze obowiązki, które mamy, obowiązki, które będą w pracy, w domu, nawet proste obowiązki, to, że mam na poniedziałek zaplanowane, żeby to posprzątać, albo to przygotować, albo mam wypełnić coś w pracy, albo, albo konkretne zachowanie przykazania Bożego, że będzie nie cudzołóż, nie kradnij, a miałem taki pomysł, albo nie mów fałszywie, a była taka pokusa. I że ja tego nie zrobię, że to jest kochanie Pana Jezusa. Że ja w ten sposób okazuję Jezusowi, że Go kocham. Spróbujmy dzisiaj popatrzeć w ten sposób na wszystko, co robimy, widząc, że jest to pierwszy etap życia duchowego, pierwszy etap miłości, zachowywanie przykazań, zachowywanie e, obowiązków. Zachęcam, żebyśmy się na tym zatrzymali. A teraz kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, napiszcie coś w komentarzu odnośnie waszych obowiązków i wykonywania ich z miłością. I gdybyście ten temat chcieli zgłębić, to tutaj jest taki Q and A o pierwszym etapie życia duchowego. Możecie sobie jeszcze więcej posłuchać. Powiem też o tym nakazaniu dzisiaj wieczorem. Zapraszam Was i oczywiście zachęcam do nabożeństwa majowego. Link też macie tutaj. Z Panem Bogiem.